Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Dzisiaj dużo smakołyków i inspiracji kuchennych, ale także i deserowych, bo chyba takimi można nazwać obecność na ryneczku Lidla bardzo dużej oferty polskich jabłek. Dużej, bo aż 10 gatunków. Szkoda co prawda, że nazwy tych gatunków jabłek brzmią zupełnie obco, ale może to tylko mi się tak wydaje, bowiem dla mnie zawsze jabłko to było jabłko, a różniło się jedno od drugiego tym, że jedno było słodkie, a drugie cierpkie i jedno czerwone, a drugie zielone. No, czasem zdarzały się też brązowe, ale raczej nie wzbudzały mojego zainteresowania. Moja niewiedza na temat odmian jabłek nie zmienia jednak postaci rzeczy, że jest w czym wybierać. Rodem z Polski pojawiły się też karpie. Lidl wręcz podkreśla, że na święta w Lidlu kupimy karpie tylko z polskich hodowli. Wiem, że dla wielu osób to bardzo ważne i to ze względu na walory smakowe polskiego karpia, który podobno różni się znacząco od obcokrajowców. Dla wyjątkowo wyjątkowych miłośników tej ryby mogę dodać, że będzie też karp karmiony wyłącznie certyfikowaną karmą ekologiczną. Inne ryby oczywiście też w dużym wyborze. Teraz myślę, że jest właśnie ta pora roku, kiedy lodówki z owocami morza, do których ryby bez wątpienia się zaliczają, będą oblegane. Oczywiście owocem morza nie można nazwać ryby żyjącej w rzece czy w jeziorze, ale już taki łosoś to jest właściwie i jednym i drugim jednocześnie. Nie będę się jednak wgłębiał w szczegóły dotyczące biologii ryb, bo nie znam się na tym specjalnie, ale obiecuję, że w najbliższym czasie się doszkolę i jeszcze przed świętami jakieś ciekawostki rybne Państwu przygotuję. Dlatego zachęcam do subskrybowania kanału Gazetki i Promocji, aby nie przegapić okazyjnych cen na Matiasy i Rollmopsy. Życzę więc udanych połowów, miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Pomaluj swoje wnętrze farbą termoizolacyjną, a rachunki za ogrzewanie zimą nie będą takie straszne. Zamów, klikając w link lub zobacz opis do filmu. Teraz możesz także wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.